Cześć, tu Look for Book i mamy grudzień, więc chcę Wam zaproponować taki cykl polecajek na prezent i polecajek książkowych dla swoich bliskich z podziałem na kategorie. Dzisiaj chcę zacząć od literatury pięknej, ale będą jeszcze kryminały, literatura grozy, literatura wojenna, więc myślę, że każdy znajdzie coś z danej kategorii literatury, a dzisiaj chcę z Wami zacząć od literatury pięknej i moje ostatnie polecajki. Przygotowałam dla Was 5 książek, takie, które uważam, że są bardzo dobre. Nie są też, tak jak widzicie, nie są to książki gdzieś tam ciężkie w odbiorze, w czytaniu. I nie są to też książki wielostronicowe. Dzięki temu, jak komuś podarujecie, to po pierwsze dostanie gdzieś tam głęboką treść, a po drugie nie będzie się z tą książką męczył, bo nie wiem, będzie miał 400 czy 500 stron do przeczytania. Dlatego to są też takie fajne książki, żeby na przykład zacząć swoją przygodę z czytaniem, z literaturą piękną, ale nie żeby to było gdzieś tam męczące, tylko żeby to była przyjemność, czyli krótkie książki, ale bardzo esencjonalne. Więc zaczynamy. Pierwsza książka, słuchajcie, bardzo przypomina Małego Księcia. Przy czym tutaj jakby narratorem jest mała dziewczynka, która powoli traci wzrok. Choruje na taką chorobę, że wie, że jakby z każdym rokiem będzie widziała, albo nawet z każdym miesiącem będzie widziała coraz mniej. Natomiast to, czy traci wzrok i na jakim jest etapie, ocenia sobie na podstawie tego, kiedy widzi czereśnie, takie drzewo czereśni, które rośnie przy jej szkole. Powiem Wam, niesamowicie poruszająca książka, taka bardzo pozytywna też, czyli pokazująca, że właśnie należy szukać tego optymizmu, tego innego spojrzenia na świat i że często, nie wiem, utrata jednego zmysłu czy jakiś tam problem nie oznacza końca świata i ta dziewczynka, mimo tego, że gdzieś jest załamana, jakby przechodzi całą tą swoją drogę i odnajduje swoje nowe ja. Dodatkowo, słuchajcie, jest ta książka właśnie tak napisana, no dla mnie bardzo kojarzy się z Małym Księciem, więc jeśli lubiliście Małego Księcia i chcecie przeczytać coś podobnego, i też takiego poruszającego, ale łatwego w odbiorze, to Wam polecam Paula Peretti, Między mną a czereśnią. Bardzo też fajna książka na prezent, szczególnie dla tych wszystkich, którzy właśnie lubią Małego Księcia, lubią się wzruszać. Kolejna książka, którą chcę Wam polecić, o której też myślę, że wiele było też ocen, recenzji, jest popularna, była też na Instagramie, na wszelkich portalach recenzenckich. Jest to książka japońskiego pisarza Yoko Ogawy, Ukochane równanie profesora. Powiem Wam, czytając tą książkę, to człowiek ma inne spojrzenie na matematykę. Nagle matematyka nie jest tylko, nie wiem, działaniami, ale każda teoria matematyczna, każde równanie staje się jakimś przesłaniem, jakimś wyrażeniem emocji. I niesamowite jest to, tu jest takie, słuchajcie, krótkie równanie, które jest tak esencjonalne i ukazuje, czym jest miłość, czyli jak można wyrażać miłość poprzez matematykę. No myślę, że wszystkim tym, którzy nie za bardzo lubią matematykę, ale chcieliby jakoś zmienić spojrzenie na nią, to polecam Ukochane równanie profesora. Dodatkowo jest to książka bardzo wzruszająca, pokazująca też budowanie relacji, pokazująca przełamywanie barier, przełamywanie różnic społecznych. Więc naprawdę, powiem Wam, tu jest raptem 180 stron, czyta się bardzo szybko i naprawdę gorąco polecam. Kolejna z literatury pięknej, o której też myślę, że było dosyć głośno, jest to najnowsza książka Sary Moss, Mur Duchów. Mur Duchów opowiada o rodzinie, gdzie ojciec fascynuje się historią starożytnych Brytów, szczególnie Celtami, no i zmusza jakby rodzinę do uczestnictwa, tak, w pewnego rodzaju rytuałach, uczenia się jakby całej tej historii i wybierają się na wakacje na taki obóz właśnie archeologiczny, gdzie mają żyć tak samo jak starożytni Brytowie, czyli w Wielkiej Brytanii, Celtowie, i gdzieś tam przechodzić te rytuały, tak samo, nie wiem, znajdywać jedzenie i tak dalej, i tak dalej. No aż dochodzi do punktu kulminacyjnego, czyli no jakie jeszcze mieli rytuały wierzenia i co ten ojciec jest w stanie poświęcić dla tego. I wychodzą, powiem Wam, mnóstwo jakichś tajemnic związanych właśnie z relacjami w tej rodzinie, z tą rodziną, jakie bywają też często w naszych rodzinach, takie też ukrywanie pewnego rodzaju problemów i takie Kiedy możemy się przekonać, ile znaczymy dla naszych bliskich. Książka też bardzo poruszająca, nie jest długa i bardzo się szybko ją czyta, to jest raptem 150 stron. Początek może się wydawać na początek taki nudny, a natomiast on stanowi wprowadzenie. Jak się już zaczyna gdzieś tam ten obóz, to życie, to jakby z każdym dniem będziecie bardziej wchodzili w akcję i będziecie bardziej poznawali tą rodzinę, tą bohaterkę, która tutaj jest narratorką. Też gorąco polecam, a tak jak mówię, nie jest to gruba książka. Kolejna taka, która mnie bardzo poruszyła, słuchajcie, i po której zmieniłam trochę spojrzenie na imigrantów z Syrii i ogólnie na Syrię i Syryjczyków, to jest Chłopiec z Aleppo, który namalował wojnę, Sumia Sukar. Powiem Wam, książkę można kupić nawet za 8-9 zł. Nie jest to popularna książka, natomiast no, jest to naprawdę bardzo dobra książka i świetnie się ją czyta. Tutaj narratorem jest chłopiec, chyba 13-14-letni, który prawdopodobnie choruje na Aspergera. Tutaj nie ma tego podanego, ale no można się domyślić, że to jest albo autyzm, albo właśnie taka choroba, czyli jest taki trochę wycofany. I on opisuje swoje spojrzenie na to, jak wyglądała Syria i życie w Syrii, życie w rodzinie, z sąsiadami, szkoła przed wybuchem wojny domowej w Syrii i zaraz po wybuchu tej wojny. Autorka czerpała inspirację oraz to, co opisywała, z relacji swoich bliskich, swojej rodziny, przyjaciół, znajomych, którzy no, byli w Syrii i gdzieś tam to przeżywali te początki i dawali jej znać. I ona zebrała jakby to wszystko i na tej podstawie no, stworzyła obraz. I powiem Wam, właśnie ta książka przemawia obrazami, ponieważ ten chłopiec ma talent w rysowaniu, w malowaniu i to, jak odbiera, przy czym te rysunki to nie jest, wiecie, tylko oddawanie gdzieś tam rzeczywistości, czyli maluje to, co widzi, ale w tych jego obrazach są również emocje, uczucia i czytelnik nawet czytając może sobie wyobrazić te obrazy, może je zobaczyć, poczuć. Ta książka jest bardzo emocjonalna. Ta książka, tak jak mówię, ukazuje całkowicie inaczej Syryjczyków, tą ich walkę o takie zwykłe życie, słuchajcie, o to, żeby, nie wiem, mieć wodę do picia, żeby móc się umyć, żeby mieć coś zjeść.
Natomiast tutaj też są ukazane ta różnorodność podziałów, tak, w Syrii i dlaczego to jest takie trudne, żeby ta wojna została zakończona. Gorąco polecam, tak jak mówię, nie jest, można tą książkę nawet kupić bardzo tanio, a na pewno ktoś, kto będzie czytał, no się zachwyci tym. I nie jest też jakaś super gruba, zobaczcie, jest też duży druk, więc spokojnie, szybko się czyta. Ma niby 300 stron, czyli jest najgrubsza z tych wszystkich polecajek, które Wam daję, natomiast czyta się bardzo szybko, bo też jest duży druk. I ostatnia książka z literatury pięknej. Książka, która chyba jest najtrudniejsza z tych wszystkich polecajek, natomiast powiem Wam, jest to książka, do której ja lubię wracać. Po pierwsze, ma mnóstwo takich odniesień, cytatów, które gdzieś tam zostają nam w pamięci. Po drugie, zmusza nas do refleksji. Niby są to przedstawione jakby niezależne gdzieś tam historie, bo są to niby opowiadania, ale one są związane właśnie mapą. Mapą, można powiedzieć, piekła albo odwróconego tak zwanego świata. Ten odwrócony świat też jest takim symbolem, natomiast czego i dlaczego stanowi taki artefakt, którego wszyscy pożądają, no to tutaj jakby zapraszam Was do przeczytania tej książki. Też nie jest, słuchajcie, gruba i można, tak jak mówię, sobie podzielić tymi opowiadaniami. Tu jest raptem 200 stron, a naprawdę no dla mnie jest to książka, która na niewielu stronach potrafi wiele zawrzeć o nas, o psychologii, można powiedzieć, człowieka, o tym, jak postępujemy, jak się zachowujemy i jakie są dla nas często ideały takie wygórowane, a czym się w zasadzie kierujemy. Więc też polecam i to jest ostatnia moja polecajka, czyli 5 takich niestandardowych polecajek literatury pięknej, a jutro zapraszam Was na polecajki, myślę, że może literatury wojennej, bo tak wszyscy polecają kryminały czy coś. Kryminały to ostatnio Wam dawałam serię, więc myślę, że jutro coś z literatury wojennej, która też jest dosyć popularna. To tyle na razie. Mam nadzieję, że coś Wam się z tego spodobało i coś wybierzecie na prezenty albo dla siebie. I to tyle. Miłego dnia Wam życzę. Pozdrawiam. Do zobaczenia.